Znakomite obuwie koszykarskie Zoom Attero marki Nike to zestawienie nowoczesnej techniki z fantastycznym wyglądem. Specjalne rozwiązania konstrukcyjne charakteryzujące się wysokim poziomem amortyzacji umożliwiają właściwą stabilizację stopy gracza na każdym podłożu. System Nike Zoom zapewnia maksymalną wygodę środkowej części stopy. Bieżnik podeszwy gwarantuje przyczepność w czasie nagłych zwrotów bez utraty parametrów szybkościowych zawodnika. Tworzywo, z którego zrobiona jest cholewa, daje nadzwyczajny komfort oraz znakomicie układa się na stopie. Zapewnia odpowiednią trakcję i wentylację dla większego bezpieczeństwa podczas gry. Podeszwa zewnętrzna wykonana z antypoślizgowej, niebrudzącej i niesamowicie trwałej odmiany gumy odpornej na ścieranie. Obuwie idealne dla tych, którzy zaczynają swoją przygodę z koszykówką, jak i dla tych, którzy są dłużej z nią związani.